W jaki sposób Tesla tworzy swoje materiały marketingowe, korzystając z Veo 3, i w jaki sposób tworzyć najlepsze prompty, używając JSONa. W pierwszej kolejności wpisujemy sobie tutaj ChatGPT i przechodzimy do zakładki OpenAI. Zakładam, że masz tu konto, jeżeli nie, to po prostu je załóż. Aby działało to najlepiej, warto korzystać z subskrypcji Plus. Wchodzimy w utwórz nowy projekt, następnie wpisujemy tutaj Veo 3. Ja już taką zakładkę mam stworzoną i tutaj, co jest bardzo ważne, trzeba dać customowe instrukcje oraz wgrać plik. Wszystko, co wpisujecie w języku polskim, jest i tak transkrybowane na język angielski, a pisząc w języku ojczystym, czyli angielskim, jesteście w stanie więcej wyciągnąć z ChatGPT. W instrukcjach ja skupiłem się na tym, żeby odnosił się on do właśnie plików oraz powiedziałem mu, jak powinny wyglądać pliki JSON i tam jeszcze parę innych ważnych informacji. Jeżeli chodzi o plik, jest to 10 przykładów też napisanych po angielsku już w formacie JSON. Przykłady te są używane przez firmy pokroju Apple, Tesla, Google. Tutaj Wam się w tle wyświetlają materiały, które za pomocą właśnie tutaj tych promptów oni tworzą. Ten plik, jak i instrukcję możecie pobrać z linku, który znajduje się w opisie pod tym materiałem. I wystarczy, że teraz wpiszemy sobie tutaj w poleceniu to, co po prostu chcemy. Dla przykładu niech będzie to biurko, na którym mi LEDami sterowy. Wystarczy, że wpiszemy po prostu to, co chcemy, tak jak widzicie, klikamy sobie Enter i w tym momencie ChatGPT wyszukuje pliki projektu, czyli te customowe instrukcje, które mu daliśmy, oraz przykłady poleceń. No i tworzy Wam od razu z tego już plik JSON, który będzie gotowy do skopiowania i użyjemy to, co skopiujemy w następnym kroku. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj opis, czyli co to ma być, jaki to ma być styl, jak kamera ma wyglądać, jaki obiektyw tej kamery jest, jak ma wyglądać światło, otoczenie, audio, elementy, ruch, wszystko po kolei jest tutaj elegancko opisane. Wystarczy, że sobie skopiujemy. Następnie przechodzimy sobie w nowej zakładce do czegoś takiego jak Flow Google. Wchodzimy w pierwszy tutaj link, upewnijcie się, że jest labs.google. Następnie klikamy sobie tutaj Create with Flow, logujemy się i trzeba tutaj niestety mieć subskrypcję. Natomiast taki plus, że pierwszy miesiąc możecie mieć za 0 zł i ja sobie teraz uzyskam tutaj do tego dostęp, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Więc klikam sobie tutaj, zgadzam się, uzyskuję dostęp do Google AI Pro. Dobra, już potwierdziłem płatność. Jeżeli chcecie, to możecie w każdym momencie sobie ten plan anulować. Fajne, że to jest za 0 zł za pierwszy miesiąc, więc możecie sobie potestować to rozwiązanie, jak ono działa. Więc ja sobie tutaj już zamykam, klikam sobie otwórz Flow. Także Flow mam otwarte, mam 1000 środków AI do wykorzystania. Klikam sobie tutaj nowy projekt, otwiera mi się okno i w tym momencie klikam sobie tutaj tekst na film. Mogę też utworzyć zdjęcie i z tego zdjęcia wytworzę mi film, albo mogę tutaj robić całą składankę i użyć do tego wielu zdjęć, natomiast ja wybieram tekst na film i wklejam prompt, który wygenerował mi ChatGPT w języku angielskim. Wybieram tutaj, upewniam się, że jest wybrane Veo 3 Fast. Tutaj możecie sobie się upewnić, macie wyniki na prompta. Jedna generacja zabiera Wam 20 kredytów. Ja zawsze robię to na dwie. Jeżeli w jednym coś nie będzie odpowiadało, to najpewniej w drugim będzie to lepsze. To jest nawet napisane, że 20 pobiera.
Tutaj jest Veo 3 Quality i Veo 3 Fast. Veo 2 i Veo 3 różni się tym, że Veo 2 nie macie dźwięku, Veo 3 jest dodany dźwięk wygenerowany też przez sztuczną inteligencję. W Quality po prostu pobierze Wam 100 kredytów, jest to lepsza jakość. W Veo 3 Fast jest to szybsze, zżera mniej kredytów, a potem zawsze możecie sobie to też skalować, co zaraz Wam pokażę. Wysyłacie sobie to gotowe polecenie. W tym momencie właśnie Google Flow robi za Was całą robotę, Wy chwilę musicie po prostu poczekać. A więc sprawdźmy, jak wygląda takie rozwiązanie. Ja wezmę tutaj pełny ekran, kliknę play i jak możecie zobaczyć, jest ładnie wygenerowane, jest odpowiedni ruch kamery. Możecie tutaj, jeżeli byście chcieli coś więcej podziałać, no to w czacie GPT po prostu wpisać konkretnie, o co Wam chodzi. Ja pokażę Wam teraz przykład jeszcze jednego fajnego prompta, którego możecie użyć. Tu dla przykładu mam prompt Tesli, który wchodząc w Flow, tworząc nowy projekt, wklejam. Następnie upewniam się, że jest Veo 3 Fast, klikam generuj i znowu czekam na rezultaty. I chciałbym, żebyście się upewnili w tym, że właśnie takie firmy jak Tesla korzystają z JSON-a, a nie z wpisywania poleceń, tak jak to zrobiliśmy w czacie GPT. Z racji takiej, że automatycznie w tym przypadku, w momencie, w którym dajemy mu pliki i przykłady właśnie tych JSONów oraz instrukcje, w jaki sposób on ma to robić, on nam tutaj automatycznie generuje wszystkie niezbędne rzeczy do tego, żeby Flow jak najbliżej wygenerował nam to, co byśmy potrzebowali. No i tutaj zobaczcie, materiały zostały wygenerowane, dlatego sobie teraz włączę jeden na pełny ekran, kliknę play. No i proszę bardzo, tak jak pewnie widzieliście na początku materiału, jest to bardzo zbliżone do tego, co Tesla faktycznie zrobiła. Ona po prostu użyła więcej generowań, żeby coś takiego stworzyć. Plus, jeżeli byście chcieli już coś takiego dokładnego przygotować, no to tutaj po prostu klikacie sobie Veo 3 Quality i robi Wam to po prostu w lepszej jakości, że nie ma tych wszystkich tutaj nieścisłości, na przykład w elementach w momencie, kiedy się ruszają. Jeżeli chcecie to pobrać, klikacie sobie po prostu pobierz. Możecie tutaj pobrać to w oryginalnym rozmiarze, jeżeli potrzebujecie to w lepszej jakości, klikacie zwiększona rozdzielczość, przez co tutaj widzicie, musicie chwilę poczekać i Veo 3 robi Wam upscale do większej rozdzielczości. Możecie użyć takich programów jak na przykład Topaz Labs Video AI 7. On trochę kosztuje, natomiast on zwiększa Wam rozdzielczość nawet do bodajże 16K, z tego co się orientuję. Tak, on kosztuje 300 dolarów. Natomiast to jest to opłata jednorazowa, macie do końca życia już na to licencję. I potem taki wygenerowany właśnie materiał Full HD możecie tutaj sobie do tego programu wrzucić i on Wam zupscaluje go na przykład do 4K, do super jakości i będzie to wyglądało po prostu prześwietnie. Już niedługo będzie więcej materiałów, jeżeli chodzi o różne dziedziny sztucznej inteligencji, nie tylko o Veo 3 i generowanie świetnych materiałów z promptów właśnie. Dlatego zachęcam Cię do subskrypcji kanału i do zobaczenia już wkrótce.